Witam Państwa serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałbym Państwu przedstawić Lenovo ThinkPad T czterysta siedemdziesiąt S. Lenovo ThinkPad T czterysta siedemdziesiąt S jest następcą znanego modelu T czterysta sześćdziesiąt S. Jest to klasyczny model z linii mobilnych laptopów biznesowych. Wyróżnia go, proszę Państwa, bardzo lekka, solidna konstrukcja, obudowa wykonana ze stopów materiałów oraz wygodna klawiatura, która jest odporna na zalanie cieczą i, dużo, i duża przede wszystkim ilość złączy. Szybki procesor Intel Core i siedem siódmej generacji siedem pięćset U, którego taktowanie w trybie turbo wynosi trzy i pół gigaherca, daje niezwykłe osiągi i nieprawdopodobny komfort pracy. Większa częstotliwość taktowania oznacza większą wydajność procesora, który, jak wiadomo, proszę Państwa, jest sercem komputera. Ekran o przekątnej czternastu cali w rozdzielczości Full H D w technologii I P S pozwala dostrzec każdy szczegół, czyli pod każdym kątem, jak patrzymy, obraz jest równomiernie podświetlony, a kolory są jak żywe. Mamy idealne kąty widzenia. Pod każdym kątem, jak spojrzymy, obraz jest równomiernie poś-, podświetlony, a kolory są jak żywe, czyli nie ma żadnych refleksów oraz przekłamań na kolorach, czyli pod każdym kątem. Tak wygląda, proszę Państwa, jeśli chodzi o matrycę typu I P S, czyli matryca In-Plane Switching. Teraz Państwu pokażę matrycę typu zwykłą T N, jeśli chodzi o barwy i kąty widzenia. W matrycy typu T N, bo jeżeli przechylamy matrycę, te kąty się załamują, czyli jakość i barwa ekranu są o wiele, wiele bardziej gorsze, czyli odwzorowanie barw i kolorów jest o wiele, wiele bardziej słabsze. Dysk S S D o pojemności dwustu pięćdziesięciu sześciu gigabajtów ze złączem M dwa zapewni Państwu płynną pracę laptopa, szybkie kopiowanie danych oraz błyskawiczne uruchamianie systemu Windows. Przy tradycyjnym dysku talerzowym uruchamianie systemu trwa około trzydziestu sekund, natomiast dysk w technologii S S D zapewnia trzykrotnie szybszy start systemu, jak i również zamykanie systemu op-, operacyjnego, jak i również uruchamianie. Pokażę Państwu, jak to wygląda. Zamykanie systemu operacyjnego. Raz, dwa, trzy i system już w tym momencie się zamknął. W tym momencie sys-, system Windows jest wyłączony. Włączamy system jeszcze raz i dysk S S D daje tak duże możliwości, że komputer uruchamia się błyskawicznie, czyli czas trwania i reakcji jest bardzo szybki. Proszę zwrócić uwagę, uruchamianie systemu zajęło dosłownie kilka sekund. W tym momencie komputer mamy włączony do pracy. Chciałbym jeszcze Państwu powiedzieć na temat dysków S S D, które są w tej chwili stosowane w laptopach biznesowych. Podstawową jak gdyby zaletą dysków S S D, czyli tak zwanych Solid State Drive, jest brak ruchomych części oraz kilkadziesiąt razy szybszy dostęp do danych, to co Państwu wspomniałem, jak również cichsza praca, odporność na uszkodzenia mechaniczne oraz możliwość pracy w bardzo trudnych i zróżnicowanych temperaturach, od niskich do bardzo wysokich.
Teraz chciałbym Państwu powiedzieć na temat pamięci operacyjnej. W tym modelu, proszę Państwa, Lenovo ThinkPad T czterysta siedemdziesiąt S, model ten wyposażony jest w osiem gigabajtów pamięci operacyjnej RAM typu D D R cztery, który zapewni Państwu szybką i wydajną pracę laptopa. D D R cztery to standard pamięci RAM, który został wprowadzony w dwa tysiące czternastym roku i jest następcą standardu D D R trzy. Do głównych zalet należą większa przepustowość przy niższym napięciu oraz mniejszy pobór prądu o dwadzieścia procent, co przy mobilnym laptopie, proszę Państwa, ma niebagatelne znaczenie. Poza wygodnym touchpadem Lenovo T czterysta siedemdziesiąt S wyposażony został w charakterystyczny trackpoint. Jest to, proszę Państwa, nic innego jak mały joystick w postaci niewielkiego gumowego kapturka reagującego na siłę i kierunek nacisku. Proszę zwrócić uwagę. W tej chwili przesuwamy sobie joystick i w danym momencie mamy góra, dół, góra, dół. I tak samo mamy do dyspozycji yy, trackpoint i też możemy, jeśli chodzi o kursor myszki, bezpośrednio poruszać. Kursor jest bardzo, bardzo wrażliwy, w związku z tym też mamy gdyby tutaj pełne, pełne pole manewru. Lenovo ThinkPad T czterysta siedemdziesiąt S, jak Państwo widzicie, jest ultrabookiem klasy biznes, a jego waga, proszę Państwa, zaledwie wynosi jeden i cztery dziesiąte kilograma. Laptop ten znajdzie zastosowanie w biurze, na uczelni, w domu czy w podróży. Z czystym sumieniem rekomenduję Państwu model Lenovo ThinkPad T czterysta siedemdziesiąt S. Po ten model zapraszam Państwa serdecznie do naszego salonu sprzedaży przy ulicy Bukowińskiej dwadzieścia dwa A w Warszawie. Dziękuję za uwagę.